I oto przed nami dzień czwarty, na który oczywiście zapraszam. Potem jak załatwiliśmy Shivę, startujemy oczywiście na posterunku. Baker w starciu z Shivą został ranny, szefem zostaje Daniel. Tutaj w tym dniu będzie bardzo fajna rzecz. Zmodyfikuję sobie bardzo fajną broń, sobie stworzę. Zresztą zobaczycie za chwilę. W tym celu trzeba oczywiście udać się do Wayne'a. Ale najpierw, jak pamiętacie, zdobyliśmy klucz do szafki. I teraz pójdziemy zobaczyć, co w niej jest. Trading card. Dokładnie. Trading cardy od tej pory będą e, Wam potrzebne, ponieważ e, jest to alternatywa dla mod permitu. Mod permit, jak pamiętacie, dostawaliście od Bakera. E, dzięki niemu mogliście iść do Torresa, który Wam wrzucał dodatkowy slot do broni. Teraz, e, jak Torres nie żyje, zbieracie trading cardy i będziecie je dawać Wayne'owi. A tutaj zużywamy drugi klucz. To jest właśnie schowek, o którym wcześniej wspomniałem. Znajdziecie tutaj o M P pięć, narzędzie, a tutaj nie pamiętam, co było. O, pełno. O proszę, coś na atak, no i rewelacja. I więcej to nic ciekawego nie ma. No i proszę bardzo. W ten sposób obydwie rzeczy załatwione. Idziemy do Wayne'a. Dobra, teraz tak. Zrobię sobie mały miszmasz tutaj. O właśnie. To jest, to jest właśnie... Teraz wam Wayne powiedział o tym, o czym ja przed chwilą wspomniałem. Pierwsze co, to sobie porozładowywuję broń. Szkoda amunicji. M dziewięć Beretta, którą dostaliśmy od Bakera po zabiciu Shivy. M P pięć znaleziona w schowku. Dobra, coś jeszcze? Nie, no to wywalamy. Raz, dwa.
I trzy. Dobra, teraz itemy. Co wywalamy? E, oczywiście to wszystko powywalam. To mi nie będzie potrzebne. W lokacji, którą będziemy teraz przechodzić, czyli jak wspomniałem, e, na zakończenie dnia trzeciego będzie to szpital. E, w szpitalu powinno się znaleźć wystarczająco dużo medykamentów, że nie będę ich potrzebował. Trading card też na razie zostawię. To też wywalę. Wszystkie tule, o, wszy-, wszystkie tule, klucze jakieś zbędne, wszystko to wywalę. E, medykamenty zostawię sobie tylko trzeciego, trzeciej klasy, trzeciego poziomu. Dobra, trzeci, trzeci, narzędzie, narzędzie, wypad. Dobra. Teraz tak, co stąd zabrać? Tu coś było, o, zasięg, właśnie. To Was bardzo interesuje, zasięg. To jest rzecz, która w tym dniu interesuje Was najbardziej. Jeśli znajdziecie gdzieś zasięg, to yy, będzie bardzo fajnie. Dobra. Dobra, teraz się przemodyfikujemy. I tak, pierwsze co szukacie, jeśli chcecie modyfikować broń, tak jak ja to teraz będę robił, szukacie broni, która zadaje największe obrażenia. Ma największy współczynnik ataku. O, teraz jest to dla mnie M dziewięć. Prawdopodobnie dla Was też będzie na tym samym etapie gry. Jeśli chcecie do niej cokolwiek dodać, szukacie innej broni, która zadaje także atak, ale najmniejszy. Teraz zobaczcie, M dwieście trzy zadaje dwa, a Colt zadaje plus trzy. O, i teraz sobie dodamy Colta. Najpierw, najpierw dwójkę z M dwieście trzy, a potem z Colta trójkę. W ten sposób zwiększacie bardziej współczynnik ataku. Teraz, co mnie interesuje? Oczywiście znowu pierwsza, co modyfikujemy, M dziewięć. I teraz szukamy zasięg albo pojemność magazynka. Zasięg. Dobra. Teraz znowu i szukamy dalej zasięgu. Zasięg plus magazynek. No to też będzie dobre. Ok. M dziewięć znowu i jedziemy dalej. Co teraz? O, nie ma większej różnicy. Można dodać i jedno, i drugie. Plus jeden, plus jeden. A zasięg nam się nie zmieni. No dobra. Zabieramy te parametry. I jedziemy. I została nam ostatnia broń. M P pięć, którą oczywiście też zabieramy. Proszę bardzo. Po jeden, po jeden.
I teraz wasza decyzja. M szesnaście modyfikujecie, znaczy doda-, zniszczycie i zabieracie parametry do M dziewięć albo nie. No ja zaryzykuję i, y, zabiorę z ty, te parametry z, z tej M szesnaście, um, zużywając tym samym ostatni mój, ostatnie moje narzędzie, ostatniego toola. Mam nadzieję, że gdzieś tam w szpitalu trafię wystarczająco dużą ilość tych tuli, że będę mógł sobie jeszcze zmodyfikować broń, bo, bo by się to przydało. No i co? Trzeba zabrać już tą naszą zmodyfikowaną M dziewięć, przeładować, żeby była, żeby był pełny magazynek. No i cóż, to by było na tyle. Teraz sobie zobaczycie, jakie fajne parametry ma. Plus pięćdziesiąt do ataku, sześćdziesiąt jeden zasięg i osiemnaście pocisków mam. I trzy strzały można oddawać. Fajne, nie? Jeśli nie dodawa-, nie dodawalibyście tej M szesnaście, e, parametry byłyby troszeczkę gorsze. Tam o, o dosłownie no parę punktów, e, życia byście mniej zabierali tym, e, potworkom. Ale mielibyście dodatkowe narzędzie, które może się potem okazać kluczowe pod koniec tego dnia. No ja zaryzykowałem, więc już teraz nie ma odwrotu. Idziemy szukać Maedy tak w ogóle. E, jak możecie się domyślać, jest on w laboratorium. Ta laborantka, którą spotkaliście w drodze, e, do Bena i Bakera, gdzie trzeba było ich ratować w poprzednim dniu, właśnie w tym pomieszczeniu. I tutaj jest Maeda. Trzeba z nim chwilę porozmawiać. Maeda podpowie, gdzie można dalej się udać. Em, będzie miał pewne przypuszczenia, czego szuka Eve i gdzie automatycznie, e, można się udać, żeby ją odnaleźć. Tak, atak na posterunek był tylko odwróceniem uwagi od prawdziwego celu. O, no i teraz wiadomo. Tak, Eve za wszelką cenę chce się zapłodnić, aby stworzyć Ultimate Being.
O, proszę bardzo. Najbliższy szpital to szpital Świętego Franciszka. Saint Francis Hospital. No i co? Trzeba się tam oczywiście udać i zbadać sprawę. I to jest właśnie fajne w tym dniu. Nie musicie nigdzie w sumie specjalnie jeździć. To jest po posterunku pierwsza, jedyna i słuszna lokacja, do której należy się udać. Daniel da wam, jak widzieliście, magazynek, a nawet więcej niż jeden magazynek. trzydzieści kulek. No i dobra, do szpitala. No tak, Maeda właśnie też powiedział fajną rzecz, że yy, musi być zgodność z ojcem, jeśli chodzi o samo zapłodnienie Eve. Inaczej, proszę bardzo, następuje śmierć. Dobra. No to przyjechaliśmy. Mamy, mamy szpital. O nie, Maeda. O nie wejdziesz tam. To jest tylko dla wybrańców ścieżka. O, i teraz Maeda zaśmieci wam po raz kolejny inwentory, dając bezużyteczny talizman. Gdzieś kiedyś w jakimś faku czytałem, że niby one pomagają na jakieś tam stwory konkretne, ale jakoś powiem wam, że tyle razy co grę rozgrywałem, nie zauważyłem jakiegoś większego wpływu, ym, więc no, można się tego pozbyć. A jak się tego pozbyć, to za chwilę wam powiem. Tutaj jak wejdziecie do szpitala, jest skrzynka. Dobra. I teraz tak, e, jeśli nie chcecie otrzymywać talizmanów od Maedy, jest na to sztuczka. A, zapomniałbym, tu jest telefon. E, jeśli nie chcecie otrzymywać talizmanów od Maedy, jest na to bardzo prosta sztuczka. Musicie mieć zapchane do granic możliwości inwentory. W tym momencie Maeda nie będzie w stanie dać wam talizmanu, bo po prostu nie będziecie mieli na niego miejsca. No ja akurat, jak widzieliście, sporo zwolniłem, więc musiałem wziąć ten cholerny talizman. Ech, no trudno. Pierwsze co, wchodzimy do windy. Oczywiście lewej. Tajemnicza dziewczynka Maja znów się nam pojawiła. A tymczasem Aja ugrzęzła w windzie. No, może nie do końca ugrzęzła.
Trzeba stąd wyjść. Dobrze, że drzwi chociaż działają. O, tu jest bardzo fajny klimat. Właśnie w piwnicach szpitala. Eve zepsuła zasilanie. Mhm, już się muzyka zaczyna, proszę bardzo, jak to fajnie wygląda. Co ja mówiłem o szpitalach i y, światłach na zasilaniu awaryjnym w pierwszym dniu? Tak. No cóż, trzeba się stąd wydostać. Żeby się stąd wydostać, musicie znaleźć trzy bezpieczniki, które są gdzieś tutaj w tej lokacji. Porozmieszczane, porozrzucane. Ok, idziecie na dół. Pierwsze drzwi, które was interesują, to są te drzwi tutaj. I tu znajdziecie pierwszy bezpiecznik. Będzie on na półce, o, już błyszczy. Po prawej stronie na górze. Wystarczy podejść, wcisnąć X. I proszę bardzo, pierwszy bezpiecznik. Pamiętajcie, że musicie mieć miejsce w inwentory, żeby wszystkie bezpieczniki zmieścić. Tak? Ta skrzynka zawiera broń. M siedemdziesiąt dziewięć, shotgun, który strzela dwa razy i ma taki fajny bonus. O, widzicie tą strzykawkę? Ten bonus powoduje, że stwory są lekko zakręcone. Nie będą się tak szybko ruszać, że tak powiem. No i akurat oleję na razie tą broń. Zabiorę z niej sobie tylko amunicję. Ona mi nie będzie kompletnie na razie do niczego potrzebna. Jedno narzędzie znalazłem, to dobrze. Druga skrzynka, co tu jest? Amunicja. No dobra. I mamy nowych wrogów. Jakieś żelowate, nie wiadomo co. Te gówna plują takim czerwonym... O właśnie, rzucają takie czerwone kulki. To powoduje zatrucie. Także uważajcie, unikajcie tych kulek. Dlaczego używam pistoletu, a nie shotguna? Zobaczcie, jak szybko ładuje się pasek akcji. Pasek akcji również zależy, znaczy jego prędkość ładowania zależy od tego, jaką bronią dysponujecie. Jeżeli jest to właśnie, będzie to shotgun albo jakaś broń półautomatyczna, pasek będzie wam się trochę wolniej ładował. Przy pistoletach ten pasek się bardzo szybko ładuje, także jak widzieliście... O, znowu Maja. E, także jak e, widzieliście, e, zanim zdążę oddać wszystkie trzy strzały, mam już prawie naładowany pasek do końca. Wystarczy tam pół sekundy, sekundę odczekać i już można znowu strzelać. Do tego właśnie będę używał pistoletu. A tymczasem trzeba udać się do tego pomieszczenia. Tu są kolejne drzwi, tam migała taka niebieska lampka. Do niej też dojdziemy. Tu jest telefon, można sobie zapisać grę. Ta skrzynka was interesuje i ta szuflada. Klucz do sali autopsji. Dokładnie.